Przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym wam bardzo podziękować, że mamy takie liczby pod ostatnimi trzema filmami oraz że dobiliśmy te sto subskrypcji. Naprawdę sto subskrypcji w tak krótkim czasie jest super wyróżnieniem. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteście. A z okazji tego, że wbiliśmy taki próg, mam dla was przygotowane dwa specjale. Pierwszy to Q and A, a więc chciałbym, abyście pisali pytania pod tym filmem. Yy, A drugi to live, który odbędzie się już w niedzielę ósmego lutego o godzinie piętnastej, a więc bardzo was na niego zapraszam. Jeszcze oczywiście zaproszę was na mój serwer Discord. Link dam wam w opisie. A więc bez względnego przedłużenia zapraszam was na odcinek. Witam was na Anarchii, gdzie w tym odcinku pokażę wam top pięć farm dla początkujących. Bez względnego przedłużania zapraszam was do rankingu. Moim numerem pięć jest farma trzciny cukrowej, ponieważ nie jest to, nie powinna być to główna farma, tylko taka pomocnicza, ponieważ trzcina nie jest bardzo droga, kosztuje ona tylko sześćdziesiąt centów. Dlatego jeżeli chcecie budować farmę, nie polecam jej wam. A jeżeli po prostu chcecie dorabiać sobie dodatkowe pieniądze tak o, szybko bardzo, no to farma trzciny naprawdę będzie spoko, ponieważ za dwadzieścia dostajemy około, już wam pokazuję, no jak widzieliście tam około tam piętnastu dolarów za dwadzieścia. A więc naprawdę, jeżeli chcielibyście farmę pomocniczą, to ta jest idealna. Dobrze widzowie, a więc na moim rankingu numerem cztery jest enchantowanie głównie mieczy, ale, jakże, ale również i innych rzeczy. I później sprzedawanie je na rynku serwerowym. Widzicie, tutaj no mamy niby tak słabe, ale to i tak... O, Knockback dwa. Bardzo fajnie się sprzedaje. A więc myślę, że można... No słuchajcie, no... Sharpness cztery i... Mhm. I tutaj kolejny mieczyk. No i zobaczcie, taki jeden mogę sobie wystawić za pięćdziesiąt. Wystawić za pięćdziesiąt. I on zejdzie jak bułeczka w piekarence normalnie. Knockback dwa. Staw jeden za sto, za dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj cztery trzy mieczyk. To tutaj wystawiamy za sto trzydzieści. Jezus. Za sto trzydzieści. No i już z knockbackiem mieczyk się sprzedał. Więc bardzo fajnie. Tutaj taki wystawimy sobie za też dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, kilof sprzedałem. Jezus Maria. Jest. Jakim ja jestem kupką. Mieczyk sobie sprzedamy. No i jeżeli macie czas, żeby sobie nafarmić level. O, widzicie, kolejny knockback mi się sprzedał. To ten sposób jest bardzo fajny, ponieważ można z niego dobrze zarobić, a dużo czasu on nie zajmuje, oprócz farmienia tego levelu. Więc dlatego znajduje się on na mojej liście jako numer cztery. Lecz przed zobaczeniem, co jest numerem trzy, bardzo chciałbym podziękować Wam, widzom, za takie liczby, za wsparcie na kanale, no i za gifty na anarchii. Ale chciałbym również podziękować mojemu koledze, X-Menowi, którego widzicie na każdym odcinku. Pomaga mi on w różnych pomysłach na filmy, utrzymuje fajne towarzystwo. No i bardzo Wam dziękuję, lecz bez względnego przedłużania zapraszam Was do top trzy. A więc top trzy na moim rankingu zarabiania dla początkujących jest sprzedawanie tarcz na rynku. Jest to czasochłonne, ponieważ musicie znaleźć dobre oferty, ponieważ jeżeli tarcze, jak teraz pewnie, chodzą y, po, już Wam mówię, po trzydzieści dolarów, to Wam się to nie opłaca. Ale ja Wam pokażę, jak to działa. Zobaczcie, po prostu sobie wystawiacie. I to się... I tarcze naprawdę szybko się sprzedają. Zaraz mi się sprzedadzą te trzy, a jak nie, no to... O, no i mi się już jedna sprzedała tutaj. A jak widzicie, to inne mam statystyki oraz czas, ponieważ nagrywam to następnego dnia, bo nie miałem czasu. Zobaczcie. Kolejną wystawiam. No i szybko to się sprzedaje. Ale jeżeli wolicie więcej z tego zarabiać, no to musicie zaczekać. No, to jest czasochłonna praca. A więc numerem dwa jest farma dripu. Jest ona również czasochłonna, ponieważ ten drip musi wam wyrosnąć. Ale no, jest to bardzo fajna farma. Jeżeli macie ją większą, no to możecie naprawdę nieźle z tego zarabiać. A z takiej malutkiej, to jeżeli macie jakąś inną główną farmę, to taka będzie idealna na poboczną. Dlatego właśnie ona zasługuje na numer dwa na mojej liście. Numerem jeden w rankingu jest farma snifferów. No i tych kwiatków oczywiście, na którą tutorial macie na moim kanale. Jest to najwydajniejsza farma dla początkujących na anarchii do tej pory od największego update'u.
Musi... Jest ona, powiedzmy, kosztowna, bo na jedną farmę snifferów potrzebujecie około dwa tysiące. Ale oczywiście na moim serwerze Discord macie specjalną ofertę, yy, gdzie możecie ku- y, kupić cały zestaw już z- za tysiąc osiemset. Tak, wiemy, wiemy, to jest tylko dwieście dolarów. Ale na rynku tego tak łatwo nie dostaniecie. Więc tutaj już macie od razu. A jeżeli chcecie, to nawet mamy ofertę z wybudowaniem, ale ona oczywiście jest droższa. A więc dlatego, że ta farma jest taka wydajna oraz pod ukośnik sklep, jeden taki kwiatek sprzedaje się po dziesięć dolarów. Jest ona numer jeden na moim rankingu właśnie sposobów na zarobek. Jeżeli ten film Wam się spodobał i pomógł Wam w zarobku na anarchii, to możecie zostawić subika oraz zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Siema!